Cześć kochani, witam na moim kanale. Zapraszam dzisiaj na szybki odcinek. Mam 3 zdrapki za 10 zł i zobaczymy, co z tego będzie. Zaczniemy sobie od Lucky. O, przełożymy sobie i teraz tak. Szukamy sobie 40, 6, 8, 2 i 1. Fajnie, w sumie 1, 2, 6, 8, 40, więc nie będzie trudno szukać. 12 nie ma, 45 nie ma, 29 nie ma, 39 nie ma, 14 nie ma. 8, o super, pierwsza zdrapka i będzie wygrana. 36 nie ma, 35 nie ma, 41 blisko. Następnie jest 9, którego nie ma, 18 nie ma, 4 nie było, 28 nie było, 34 nie było, 37 nie było, 21, 16, 3 bliziutko, 42 i piąteczka, czyli jest jedna wygrana, w bonusie nie ma nic. Pod ósemką jest 10 zł, także spoko. Przechodzimy sobie do 500 tysięcy w diamentach i szukamy 35, 11, znowu szukamy 8, 3 i 19, a mamy, gdzie to jest? 12, bliziutko, zaczynamy obokiem, 31, 14, 39, 15, 6, 34 blisko, 36 blisko z drugiej strony, 27 nie ma nic na 27, na 20 nic nie ma, dziewiątki nie ma. Następnie jest 1, 32, 29, 26, 18 blisko. Rządek ostatni jest 38, 5, 2, jest diamencik, fajnie. I 37, pod diamencikiem 10 zł, więc druga zdrapka, druga wygrana. Fajnie by było, jakby Boom też wygrało. I teraz lecimy po kolei. Mamy winogrono, podkowa, serce, diament, złoto, banan, monety, truskawka, safe, jabłuszko, ananas, koniczyna, bank, gwiazda, pomarańcza, worek, wiśnia, bank, cytryna, banknot, ananas. Przechodzimy do drugiej gry. Jest pusta. Do drugiej strony chciałam powiedzieć. <laughs> Następnie też nic nie ma. Gra numer 10, cytryna, arbuz, pik, worek, jabłko, podkowa, banknot, winogrono, garnek, gwiazda, garnek, dzwonek, banan, moneta i koniczyna. No niestety. Ale ogólnie nie jest tak źle, dlatego że na zdrapki wydałam 30 zł, zwróciło się 20 zł. A teraz żegnam się z Wami, życzę miłego dnia, pozdrawiam Was wszystkich, hej!